Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Fotoforma. Dzisiaj zapraszam Was na film o serii Outdoor od Peak Design. Niedawno ta seria powiększyła się o nowy plecak i nową torbę, więc pomyślałem, że to dobra okazja, żeby zrobić taki przegląd i pokazać Wam wszystkie produkty, które wchodzą w skład tej serii. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Na początek kilka słów o samej serii Outdoor. Do tej pory Peak Design miał w swojej kolekcji dwie serie. Messenger to taka seria typowo miejska, do używania na co dzień. Seria Travel do podróży, ale takich bardziej na lekko, wiecie, gdzieś po hotelach, głównie transportem jakimś publicznym, bez jakiegoś hardkorowego używania sprzętu w terenie. No i brakowało właśnie takiej serii najbardziej konkretnej, takiej najbardziej terenowej, najbardziej przeznaczonej do ciężkiego używania gdzieś w naturze, do chodzenia po górach. No i taka seria w końcu się pojawiła. Jest to właśnie seria Outdoor, którą dzisiaj się zajmiemy. I w skład tej serii wchodzą trzy plecaki i trzy torby. Zaczniemy od plecaków. Plecaki mamy w trzech rozmiarach: 45 litrów, 25 litrów i najnowszy 18-litrowy. Kolory są do wyboru trzy. Czarny, taki klasyczny, śliwkowy, który jest moim zdaniem bardzo ładny, widzicie go tutaj. No i kolor biały, którego ja osobiście nie jestem fanem, no ale też taki do wyboru jest. Materiał, z którego zrobione są wszystkie te produkty, jest w zasadzie taki sam. Jest to bardzo solidny materiał, wytrzymały, odporny na wodę. Zamki, które są na wierzchu tych produktów, są klejone, więc nawet przy jakimś takim trochę mocniejszym deszczu ja bym się nie martwił tutaj o swój sprzęt. Wiadomo, kiedy bardzo mocno pada albo idziemy bardzo długo w jakimś deszczu, no to wtedy dobrze by było założyć dodatkowy pokrowiec przeciwdeszczowy i do tych produktów, mówię tu o plecakach, takie pokrowce oczywiście są dostępne. Też zaletą tego materiału jest to, że on bardzo łatwo się czyści. No i kiedy go ubrudzicie, wystarczy go tutaj mokrą szmatką przetrzeć i ten brud bardzo łatwo schodzi. Właśnie te elementy najbardziej narażone na ubrudzenie są z takiego bardziej śliskiego materiału. No i do samej jakości wykonania tych produktów nie mam żadnych zastrzeżeń. Przechodzimy już do konkretów. Ja postaram się te rzeczy omówić tutaj bardzo krótko i zwięźle, no bo tych rzeczy jest dużo, a nie chcę, żeby ten materiał był bardzo długi, nie chcę Was po prostu zanudzić. Te plecaki czy torby mają bardzo dużo detali, więc skupię się na tych po prostu najważniejszych rzeczach. Zaczynamy od największego modelu. Jest to model 45-litrowy, jest to mój prywatny plecak, sam go używam od dłuższego czasu, testuję w terenie, więc no mogę coś więcej o nim powiedzieć, bo mam z nim po prostu największą styczność. No i tutaj jedna uwaga. Rozmiar plecaka jest bardzo ok na krótkie wypady, maksymalnie 2-3 dni, jeśli macie mało sprzętu, jeśli macie też lekkie ciuchy outdoorowe, które zajmują mało miejsca. Jeśli nie, no to tutaj tak naprawdę ciężko będzie na 2 dni się spakować, więc trochę brakuje mi w ofercie jeszcze większego plecaka, takiego, który miałby 70 albo i 80 litrów, żeby faktycznie można było się spakować na taką dłuższą wyprawę, na jakiś na przykład tygodniowy wypad w góry, no bo umówmy się, z takim plecakiem no raczej nie ma szans, więc mam nadzieję, że za jakiś czas pojawi się jeszcze jeden większy plecak, tak jak niedawno pojawił się mniejszy. No mam nadzieję, że ta seria będzie rozwijana. Ale jeśli chodzi o ten 45-litrowy plecak, to tak jak mówiłem, ja jestem w stanie tu spakować się na 2-3 dni, plus zabrać swój sprzęt fotograficzny, nie ma z tym większego problemu, szczególnie w takie letnie miesiące, kiedy no, tych grubszych rzeczy zabieramy mniej. Budowa samego plecaka jest bardzo ciekawa. Zacznę od razu od najciekawszej rzeczy, czyli sposobu otwierania tego plecaka. Nie mamy tutaj klasycznego zamka. Góra jest rolowana, ja to już widziałem w innych plecakach, jest to fajne rozwiązanie, bo możemy dostosować po prostu wielkość plecaka do naszych potrzeb. Natomiast tutaj bardzo ciekawy jest sposób zamykania tej rolowanej części, bo mamy dwa sznurki. Kiedy pociągniemy za jeden z tych sznurków, tutaj na górze, za tą pętelkę, to plecak, jak widzicie, się otwiera. Mam tutaj dostęp do jednej takiej dużej kieszeni na wierzchu, idealna do schowania na przykład kurtki. Ja tu też jestem w stanie zmieścić swój statyw od Peak Designa, bo jest on na tyle mały po złożeniu, że mieści się w środku, nie muszę go nawet tutaj przyczepiać na zewnątrz. No i na górze widzicie, mamy dostęp do głównej komory, który jest właśnie taki rolowany, zapinany tutaj na magnes i w ten sposób dostajemy się do naszych ciuchów, jedzenia czy innych rzeczy, których potrzebujemy w terenie. A kiedy chcemy to zapiąć, to tylko pociągamy za tą linkę z przodu i plecak się zamyka. Więc jest to naprawdę szybkie, wygodne. Wymaga to pewnego przyzwyczajenia. Ja na początku byłem dosyć sceptycznie nastawiony do tego rozwiązania, natomiast kiedy zacząłem go faktycznie używać, to okazało się, że jest to szybkie, wygodne i naprawdę fajnie działa. Jedyny minus tego rozwiązania jest taki, no, że przez to, że ta cała góra plecaka jest rolowana, jest ten cały system z tymi sznurkami, to nie ma tutaj za bardzo miejsca na jakąś małą taką kieszeń na wierzchu, do której miałbym szybki dostęp, jeśli chodzi o jakieś okulary, portfel, takie rzeczy. Są tu co prawda dwie kieszenie takie dosyć spore, płaskie z przodu plecaka, z jednej i z drugiej strony. Natomiast one nadają się bardziej, żeby schować tu jakieś rękawiczki, czy czapkę zimą, albo mapę, no bo tutaj nie schowam na przykład okularów, no bo kładę ten plecak w ten sposób na ziemi, kiedy pracuję, więc bym to po prostu sobie pozgniatał, więc tutaj raczej dajemy takie rzeczy, o których zniszczenie się nie boimy. No i oprócz tego na zewnątrz plecaka nie ma żadnych innych kieszeni, jest mała kieszonka w środku, którą pokażę Wam na przebitkach, taka z siatki i tam możemy schować jakieś drobne rzeczy, no ale kiedy plecak jest zawalony jakimiś ubraniami, no to ciężko jest się tam dostać, więc to jest taki jedyny w sumie minus tego plecaka, że nie ma takiej kieszeni małej na wierzchu, do której miałbym szybki dostęp na jakieś takie drobne, delikatniejsze rzeczy. Z samego przodu plecaka oprócz tych dwóch kieszeni nie ma nic, jest właśnie ten materiał, który łatwo się czyści, a po bokach mamy dwie takie kieszenie z takiego rozciągającego się materiału. To jest bardzo wygodne. Tutaj możemy sobie schować na przykład czapkę, jakąś małą butelkę z wodą, tutaj możemy schować statyw albo większą butelkę z wodą. Daje to szybki dostęp do sprzętu i jest naprawdę wygodne. Do tego mamy taki system dodatkowych troków od Peak Design i cały plecak wszędzie naokoło ma zrobione takie pętelki, więc możemy dowolnie przyczepiać do niego jakieś dodatkowe elementy naokoło, jakiś śpiwór, matę czy cokolwiek innego, co nie mieści się do środka plecaka. Możemy za pomocą tych dodatkowych takich bardzo rozciągliwych troków mocować wszędzie naokoło. W zestawie z plecakiem są też takie dodatkowe troki, które znajdziemy w środku, więc jest ich po prostu więcej. Z drugiej strony mamy dokładnie tak samo, dwie kieszenie i tyle. Teraz przejdźmy do tyłu plecaka, bo tutaj jest naprawdę ciekawie i to jest to, co głównie odróżnia te plecaki outdoor od tych takich bardziej miejskich. Mamy mianowicie bardzo dobry system nośny z porządnymi, szerokimi, wygodnymi szelkami, z dużym pasem biodrowym, więc ten plecak nadaje się do ciężkiego sprzętu, do noszenia go po górach przez długi czas, do robienia po prostu długich tras, do ciężkiej pracy w terenie. Jest po prostu wygodny i ja mogę to potwierdzić, bo tak jak mówię, już od dłuższego czasu go używam. I też mamy tutaj bardzo dużą możliwość regulacji. Mamy 4 poziomy wysokości tych szelek, możemy je zmieniać. Mamy też możliwość dociągania tych szelek takimi dodatkowymi paskami tutaj na górze, więc dobrze można dostosować cały plecak do naszej sylwetki. Na samych szelkach mamy też dodatkowe kieszenie, tu się mieści spokojnie telefon, mamy do niego wtedy szybki, wygodny dostęp i są też wbudowane takie uchwyty, żeby zamocować capture od Peak Designa, czyli taki uchwyt do aparatu, kiedy chcemy mieć go pod ręką, mieć do niego szybki dostęp, to tutaj są takie przygotowane uchwyty, że łatwo tego capture'a tutaj zamontować. Takie same uchwyty są tutaj na pasie biodrowym, więc jak wolicie nosić aparat na biodrze, to możecie to też w taki sposób zrobić. Jeśli chodzi o pas biodrowy, jest tu też dodatkowa, widzicie, kieszeń zapinana na zamek na jakieś drobne rzeczy, no ale tutaj ja bym też raczej nie chował na przykład okularów czy portfela, raczej wolałbym mieć właśnie taką osobną, mniejszą kieszeń gdzieś na plecaku, ale jeśli nosicie pas biodrowy, to tutaj jest taka kieszonka. Natomiast to, co jest fajne w tym pasie biodrowym, to że bardzo szybko można go zdemontować, bo jeśli nie chodzimy bardzo długiej trasy po górach, no to ten pas biodrowy może nam przeszkadzać i na takim szybkim gdzieś wypadzie w teren niekoniecznie będziemy go potrzebować, więc wtedy możemy mega szybko te pasy wyjąć. Wystarczy je przesunąć do tyłu, tam jest taki plastikowy uchwyt, tutaj jest taki metalowy element, który w ten uchwyt wchodzi i widzicie, jednym ruchem ja jestem w stanie mega szybko ten pas biodrowy sobie po prostu usunąć i kiedy go nie potrzebuję, to plecak jest po prostu wygodniejszy. Bardzo mi się to podoba. Też te szelki można, kiedy są zamontowane, złożyć do góry i schować tutaj pod ten element, żeby w transporcie, na przykład w komunikacji miejskiej czy w samochodzie one nam nie przeszkadzały, ale kiedy ich nie potrzebujemy, to najlepiej je po prostu zdemontować.
Sam ten system nośny też ma tutaj wbudowany stelaż. Jest to jedyny plecak z tej serii, który ma stelaż, więc przy jakimś takim cięższym sprzęcie ten ciężar się po prostu lepiej na naszych plecach rozkłada. No i przejdźmy teraz do samego wnętrza plecaka. Tutaj mamy dostęp od tyłu, co moim zdaniem jest najwygodniejsze, jeśli chodzi o takie plecaki do pracy w terenie. Mamy tutaj klejony zamek, odpinamy zamek i mamy dostęp do wnętrza plecaka, zarówno do tych rzeczy, które są na górze, ja w tej chwili mam tutaj, widzicie, jakieś swoje kurtki, a na dole mam wkład fotograficzny. Tutaj na klapie jest jeszcze miejsce na 16-calowego laptopa albo na bukłak z wodą, to też jest wygodne. I w samym wnętrzu plecaka, oprócz tej małej kieszeni z siatki na drobne rzeczy, nie ma nic więcej. Jest po prostu miejsce na wkłady fotograficzne i do tego plecaka wchodzą wszystkie wkłady z serii Travel Line, nawet te największe, więc tutaj można naprawdę dużo tego sprzętu zmieścić. Ja mam w tej chwili wkład średni włożony, on mi zazwyczaj wystarcza. No i w terenie kładę plecak na ziemi i mam dostęp do aparatu, mikrofonów czy czegokolwiek innego. Jest to moim zdaniem najwygodniejsze rozwiązanie. No i też można dostosować wielkość tych wkładów do naszych potrzeb. Więc tutaj każdy wkład nam wchodzi, a w tych mniejszych plecakach trzeba na to uważać, bo te większe wkłady mogą już nie pasować, ale o tym powiem Wam więcej za chwilę. Więc myślę, że o tym dużym plecaku powiedziałem Wam już wszystko. Jeśli chodzi o jego wagę, to jest kilogram 800 gramów, niecałe 2 kilogramy, więc on troszeczkę waży, no to jest waga też bez wkładów, więc wkład jeszcze też swoje waży. No nie jest to najlżejszy plecak, ale też ma bardzo dużo tych dodatkowych gadżetów, materiał też jest solidny, więc no tutaj tą wagę można wybaczyć. Nie jest to na pewno jakiś ultralight, ale mi to w większości przypadków nie przeszkadza. Przechodzimy teraz do mniejszego modelu. Mam tutaj już mniejszy plecak, ten 25-litrowy, jak widzicie w wersji białej. Jest to nawet taka wersja biało prześwitująca, bo jak widzicie, jak mam tutaj pomarańczową kurtkę wsadzoną, to ona prześwituje, więc jest to taki bardzo specyficzny rodzaj materiału. Konstrukcja plecaka jest bardzo podobna do tego, który pokazałem Wam przed chwilą, więc tutaj skupię się tylko na różnicach, których jest kilka. No przede wszystkim mamy mniejszą pojemność plecaka, 25 litrów. Wchodzą tutaj też mniejsze wkłady, również tył plecaka jest odpinany, natomiast tutaj wchodzi maksymalnie wkład medium S, czyli taki średnio mniejszy. Tutaj łatwo się można pomylić i kupić wkład średni. Średni nie pasuje, musi to być średni w wersji S, wtedy on się tutaj zmieści. No i oczywiście wszystkie inne mniejsze wkłady. Oprócz tego mamy mniejszą możliwość regulacji systemu nośnego, nie ma regulacji wysokości szelek, nie ma tego dociągania tymi trokami na górze, ale szelki dalej są wytrzymałe, konkretne, więc dalej będzie to wygodny plecak na dłuższe chodzenie po górach. Mamy też możliwość przyczepienia pasa biodrowego, są tutaj te uchwyty, natomiast pasa biodrowego nie ma w zestawie. Do tego większego plecaka jest pas biodrowy w zestawie. Tutaj jeśli byśmy chcieli, jeśli byśmy nosili jakiś ciężki sprzęt, to można taki Pas biodrowy sobie po prostu osobno dokupić. Ten plecak nie ma też wbudowanego stelaża, no bo z założenia jest on dedykowany do mniejszego sprzętu, lżejszego, więc widocznie ten stelaż nie był tutaj potrzebny. Jeśli chodzi o kieszenie, to w środku nie ma tutaj tej małej kieszonki z siatki, jest tylko przestrzeń na wkład bądź nasze rzeczy. No i z wierzchu mamy tylko po jednej takiej dużej kieszeni od boku, z jednej i z drugiej strony, nie po dwie jak w tym większym modelu. Dalej mamy te kieszenie tutaj odpinane z przodu, dalej mamy tak samo odpinaną górę, rolowaną, więc tutaj nie ma różnicy. No i plecak też przez to, że jest mniejszy, to jest po prostu lżejszy, waży kilogram 15, więc jeśli potrzebujecie coś po prostu mniejszego, macie mniej sprzętu, chodzicie na krótsze wycieczki, no to taki mniejszy plecak może być dobrym rozwiązaniem dla Was. Ostatni plecak, który mam Wam do pokazania, jest najmniejszym plecakiem z tej serii, też najnowszym, stosunkowo niedawno miał premierę. Jest to plecak 18-litrowy, widzicie w kolorze czarnym, więc macie tutaj okazję zobaczyć wszystkie kolory tych plecaków. To jest świetny plecak na takie bardzo krótkie wypady, kiedy lecicie dosłownie do lasu, wychodzicie w ten sam dzień, wracacie w ten sam dzień, no bo tutaj niewiele oprócz sprzętu fotograficznego się zmieści, ale jeśli dacie tutaj jakiś mały wkład, to jeszcze zmieścicie spokojnie jakąś kurtkę czy jedzenie. Jeśli chodzi o wkłady do tego plecaka, tutaj tak samo jak w przypadku tego białego średniego, wchodzą wkłady maksymalnie medium S, czyli te średnio mniejsze, o tym pamiętajcie. Ten plecak ma trochę prostszą budowę, bo nie ma tutaj już tej rolowanej góry, nie ma systemu na te sznurki, tylko plecak jest normalnie tutaj odpinany z tyłu i całość się odpina, więc mamy wygodny dostęp do wnętrza plecaka. No i ja tutaj widzicie mam pokrowce i to, co mi się też podoba w całym systemie Peak Designa, że oprócz tych wkładów na sprzęt fotograficzny mamy różnego rodzaju pokrowce na nasze ubrania czy jakieś inne akcesoria, więc wszystko możemy sobie bardzo fajnie posegregować i nie miesza nam się to w plecaku. Ja bardzo to lubię i no często z tego korzystam. To są zresztą też moje jakieś prywatne wkłady z jakichś starszych serii Peak Designa. Teraz są też nowe, z innych materiałów, z innych kolorów. Tego jest do wyboru naprawdę dużo, więc ten sprzęt można sobie świetnie właśnie posegregować. Mamy tutaj miejsce na laptopa. Myślę, że taki 13 czy 14-calowy MacBook powinien się tutaj zmieścić. No i w środku nie mam nic innego oprócz miejsca na nasze rzeczy bądź wkład fotograficzny. Tutaj są też te uchwyty, żeby ten wkład fotograficzny tutaj zamontować. Na zewnątrz plecaka mamy, tak jak w przypadku tych większych modeli, dwie takie małe kieszenie tutaj z przodu na jakieś drobniejsze rzeczy. Mamy też po jednej takiej dużej kieszeni od boku na statyw bądź butelkę z wodą. No i mamy też te troki, żeby coś ewentualnie sobie do plecaka dodatkowo przyczepić. No a z tyłu mamy system nośny, również wygodny, z takimi dosyć szerokimi szelkami. Tutaj też nie ma stelaża, ale co ciekawe, jest możliwość również tutaj podpięcia pasa biodrowego. Nie ma tutaj pasa również w zestawie, natomiast jeśli chcemy, to możemy go dokupić. Tutaj są miejsca na telefon albo jakieś inne drobne rzeczy. No i też jest tutaj to miejsce, żeby podczepić sobie ten uchwyt Capture z Peak Designa. Dla mnie to jest takie idealne uzupełnienie tego dużego plecaka, tamten na jakieś dłuższe wyjścia z większą ilością sprzętu, a ten na szybkie wypady do lasu, dosłownie z aparatem, jakąś wodą i tyle. Jeśli chodzi o plecaki, to wszystko. Przechodzimy teraz do toreb. Zaczynamy od największej torby, jest to model 7-litrowy, również wykonany z świetnej jakości materiałów, sklejonymi zamkami. Mamy tutaj jedną kieszeń z przodu, która jest na takie drobiazgi, jest też tutaj uchwyt na klucze. Mamy dodatkowe troki od spodu, więc można sobie tutaj przyczepić jakiś mały statyw albo nawet większy statyw, jeśli byśmy chcieli. Jest jedna kieszeń tutaj na magnes z tyłu, ja jej używam zazwyczaj do transportowania tutaj swojego telefonu, żeby mieć do niego szybki dostęp. No i mamy pasek z szybką regulacją, ale co jest fajne, to też można go bardzo szybko odpiąć od torby, dzięki czemu tą torbę można zamontować do plecaka jako taki dodatkowy element, kiedy chcę zabrać więcej rzeczy, chcę mieć miejsce na jakieś drobiazgi, więc fajnie, że nie są to tylko takie pojedyncze produkty, ale jest to tak naprawdę cały system, który można ze sobą łączyć i go rozbudowywać razem, te plecaki z tymi torbami i dodatkowymi pokrowcami. Jest to też jedyna torba z tej serii, która jest torbą typowo fotograficzną, bo to jest jedyna torba, do jakiej mieści się po prostu wkład fotograficzny. Jest to taki mały wkład, ale spokojnie on mieści tutaj aparat plus jakiś mały obiektyw. Ten wkład dokupujemy sobie osobno, ale on się tutaj bez problemu mieści. Jeśli nie chcemy go używać, no to w środku mamy miejsce na jakieś rzeczy, też dodatkowe przegródki z siatki, też dodatkową kieszeń, więc możemy ją po prostu używać jako taką zwykłą torbę, ale też świetnie się sprawdzi, kiedy właśnie zostajemy na przykład w jakimś hotelu, nie chcemy brać ze sobą całego ciężkiego, dużego plecaka, tylko wyjść sobie na miasto z aparatem, z jednym obiektywem, to bierzemy sobie taką torbę i po prostu idziemy. Kolejna torba to jest znowu nowość w tej serii, pojawiła się też niedawno razem z tym małym plecakiem. Jest to torba 4-litrowa, już bardziej dedykowana na jakieś akcesoria, czy po prostu taka do noszenia na co dzień. Nie zmieścimy tutaj już tego wkładu fotograficznego, no chyba że mamy jakiś mały aparat kompaktowy albo jakiegoś naprawdę małego bezlusterkowca, no to też możemy go tutaj po prostu wsadzić i transportować. Również mamy tutaj przegródki z siatki, dodatkową kieszeń na zamek. Również jest tutaj dodatkowa kieszeń z przodu, tak jak w przypadku tej większej torby. Nie mamy w tym modelu tych troków od spodu, ale również możemy szybko wypiąć pasek i zamontować ją do naszego plecaka, więc jeśli potrzebujecie coś takiego mniejszego, niekoniecznie na transport sprzętu fotograficznego typu aparat czy obiektyw, ale na jakieś akcesoria, to jest to też dobre rozwiązanie. No i model najmniejszy, najprostszy, dwulitrowy, z jedną zapinaną kieszenią na zamek, z przegródkami w środku. Dodatkowo jest, tak jak w innych torbach, też ta kieszeń na magnes z tyłu, też jest możliwość szybkiego demontażu paska. Tutaj już nie ma żadnych troków, żadnych dodatkowych uchwytów, ale również jest dobrze wykonana, no i zajmuje bardzo mało miejsca, więc można ją po prostu wrzucić do plecaka i zawsze mieć na jakieś drobiazgi, chociażby na jakiś portfel, klucze, telefon, okulary, tego typu rzeczy, więc rzecz najprostsza, najmniejsza. No jest to też ostatnia rzecz, którą miałem Wam dzisiaj do pokazania. No i tak krótko podsumowując, ja się bardzo cieszę, że ta seria Outdoor w Peak Designie się pojawiła. Produkty są naprawdę przemyślane, są świetnie wykonane, dobrze sprawdzają się w terenie. No i też, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, tworzą cały system tych pokrowców, toreb, plecaków, to wszystko można ze sobą łączyć, rozbudowywać, działa to naprawdę świetnie. Zresztą sam z tych produktów korzystam, więc mogę Wam je jak najbardziej polecić z własnego doświadczenia. W tym materiale to wszystko, oczywiście wszystkie te rzeczy znajdziecie na sklepie Fotoforma, a my się widzimy niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!